Weber. We care. Zaprawy samopoziomujące to wyroby zaawansowane recepturowo. Wymagają odpowiedniej uwagi podczas przygotowania i układania. Przygotowanie zaprawy samopoziomującej zaczynamy od sprawdzenia daty produkcji. Czas przechowywania wyrobów samopoziomujących Weber Floor wynosi 6 miesięcy. Sprawdzamy temperaturę suchej mieszanki, która optymalnie powinna wynosić 15 do 20 stopni Celsjusza. Na worku podany jest przedział ilości dodawanej wody, np. od 4,5 do 5 litrów na jeden worek 25 kg. Przygotowanie zaprawy rozpoczynamy od dobrania odpowiedniej ilości wody, testując proporcje mieszania na pierwszym worku. Skalibrowaną miarką odmierzamy najmniejszą ilość podanej wody. Wsypujemy stopniowo worek suchej mieszanki samopoziomującej i mieszamy przez 2 do 3 minut wolnoobrotowym mieszadłem. Odstawiamy na około 2 minuty, aby aktywowały się wszystkie dodatki i polimery i ponownie krótko mieszamy. Sprawdzamy konsystencję zaprawy, wykonując test rozpływności. W danych technicznych podany jest rozpływ gotowej zaprawy, na przykład dla Weber Floor 4150 wynoszący od 240 do 270 mm przy stosowaniu pierścienia badawczego 68 na 35 mm. Na płytce kładziemy pierścień. Wlewamy do niego przygotowaną zaprawę, a następnie podnosimy go płynnym ruchem. Czekamy, aż zaprawa przestanie płynąć i mierzymy średnicę powstałego obszaru w dwóch prostopadłych do siebie kierunkach. Ilość wody do przygotowania mieszanki ma kluczowe znaczenie dla jakości prac. Przy zbyt małej ilości zaprawa się nie rozpłynie i nie uzyska się równej i gładkiej powierzchni. W takim przypadku dodajemy wodę do przygotowanej zaprawy, mieszamy i ponownie sprawdzamy rozpływ. Gdy woda zostanie przedozowana, zaprawa będzie się segregować, a jej powierzchnia będzie słaba i pylista. Taka zaprawa nie nadaje się do wykorzystania. Przygotowujemy nową, z odpowiednio mniejszą ilością wody, zgodnie z instrukcją na opakowaniu. Przechylając tester z zaprawą, sprawdzimy również, czy zaprawa jest jednorodna i się nie segreguje. Po ustaleniu proporcji mieszania warto przygotować miarkę, którą szybko i dokładnie będzie można odmierzyć prawidłową ilość wody. Najprostszym sposobem jest napełnienie plastikowego pojemnika odpowiednią ilością wody, a następnie obcięcie go nad lustrem wody. Teraz za każdym razem, bez żmudnego mierzenia, będziemy mieć prawidłowe proporcje mieszania. Jeśli nie posiadamy testera rozpływności, możemy wykorzystać rurkę PCV o średnicy 75 mm, przyciętą na długość 36 mm. Teraz wystarczy tylko położyć kawałek grubej czarnej folii i wykonać test.
Prawidłowo dobrana ilość wody gwarantuje uzyskanie równej i gładkiej powierzchni o wysokich parametrach wytrzymałościowych. Weber. We care.